Dzień dobry Państwu, Michał Pniak, BIOCONT Polska. Dzisiaj jesteśmy na plantacji ogórka. Niedawno zakładana, niedawno odbywał się siew, opóźniony co prawda, ale mamy wysiane ogórki i jesteśmy na polu, gdzie będziemy chcieli pokazać przez cały sezon i zapraszamy oczywiście na to pole, na dni otwarte, w jaki sposób można różne odmiany ogórka chronić właśnie w takiej konwencji biologicznej. Plantacja jest założona, tak jak widzicie Państwo, na folii. Pod folią jest system nawadniania, a więc możemy różnego rodzaju mikroorganizmy podawać przez system nawodnieniowy. I właśnie teraz takie zabiegi będziemy stosować, a więc podanie mikroorganizmów, które pozwolą nam zaopatrzyć roślinę w azot albo pozwolą nam udostępnić fosfor, potas i inne makro i mikroelementy z gleby, a więc preparaty Free N, Free PK, również do stymulacji korzenia, preparat Rhizocor, a później planujemy zastosować tutaj ochronę biologiczną przed szkodnikami, jak również będziemy próbować chronić w sposób biologiczny przed chorobami. Czy nam się to uda? Zobaczymy. Niemniej jednak będziemy tutaj stawiać i podpierać się środkami biologicznymi, tymi, które są zarejestrowane do ochrony, ale również preparatami, które wspomagają uprawę, stymulują rozwój roślin, ułatwiają rozwój i oczywiście planowanie. Także zapraszamy bardzo serdecznie na nasze spotkania i do zobaczenia.